Witam i zapraszam na trzecią kolejkę Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dziś przed nami mecz na szczycie w grupie A. Szwajcaria, Niemcy. Widmer, ta ich odwaga. I dogranie do Amduniego, ależ było teraz blisko. Spoiler. Amdouni, Rieder, Okafor, Okafor! Musiala. Havertz. Havertz do Bayera, Bayer, Bayer! I teraz Thomas Müller, Thomas Müller, ale strzał zablokowany. Po ziemi Bayer, ale do nikogo Freuler, jeszcze wciąż Helweci przy piłce. Rieder, Rieder! Freuler, Widmer, Rieder, Rieder! Nitczaka z opaską kapitańską dzisiaj na boisku. Gracz Bayeru Leverkusen, Noah Okafor. Okafor, Rüdiger, Okafor! Jeszcze może próbować Amdouni! Havertz, Müller. I Kai Havertz, świetna sytuacja. Havertz miał przed chwilą znakomitą sytuację sam na sam z bramkarzem, ależ potężne uderzenie huknął, aż powalił szwajcarskiego defensora. Znowu odzyskanie przez gospodarzy, Sané. Do Havertza, ten ma tam kolegę Niklasa Füllkruga niekrytego. Füllkrug i jest uderzenie zablokowane przez Jana Sommera. Ma do kogo zagrać w polu karnym Noah Okafor. I...